No, jakby ducha na tej sali zobaczyli, to większego wrażenia niż my by na nich nie zrobił. Tych min to ja do końca życia nie zapomnę. To jest zamknięte posiedzenie, tu postronnym wstęp jest wzbroniony, kto tu panów wpuścił, tak piszczał jeden przez drugiego. Tośmy ich zaraz krótko usadzili, żeby wiedzieli, co jest co. Oni jakby mogli, to by przez okna pouciekali. <laughs> Ale w końcu dali nam to, po co przyszliśmy. Polacy w Radzie zasiedli. A o to nam chodziło. No.
13 listopada 1918 roku doszło do tak zwanego zamachu na ratusz poznański, gdy grupa żołnierzy i działaczy Polskiej Organizacji Wojskowej Zaboru Pruskiego dokonała najścia na salę posiedzeń Wydziału Wykonawczego Rady Robotników i Żołnierzy. Całe zajście, dość gwałtowne, doprowadziło do ulokowania czterech Polaków w składzie Rady i zmiany składu narodowościowego tego organu. Był to znaczący krok dla umocnienia polskich ośrodków władzy w przedpowstaniowym Poznaniu. Profesor Eugeniusz Piasecki urodził się 13 listopada 1872 roku. Uczył gimnastyki, a równocześnie pracował jako lekarz. W 1919 roku objął kierownictwo Zakładu Wychowania Fizycznego Uniwersytetu Poznańskiego. Był teoretykiem, zarazem żarliwym propagatorem sportu. Dziś jego imię nosi Akademia Wychowania Fizycznego. Jednym z przywódców powstania styczniowego w Kaliskiem był Józef Oksiński. Jako naczelnik wojskowy kierował powiatami piotrkowskim i wieluńskim, a później kaliskim, konińskim oraz województwem średzkim. Walczył pod Przedborzem i Trzebnicą. Był podkomendnym generała Edmunda Taczanowskiego. Ostatecznie jednak został aresztowany przez władze pruskie i deportowany do Belgii. Wrócił do kraju, lecz Wielkopolska była już dlań zamknięta. Oksiński zmarł 13 listopada 1908 roku. Przy ulicy Bolesława Krysiewicza w stolicy Wielkopolski jest szpital dziecięcy, również noszący imię tego wybitnego lekarza. Specjalista chirurg był także aktywnym przedstawicielem Ligi Narodowej i przywódcą Polskiego Stronnictwa Demokratycznego. Dr Bolesław Krysiewicz zmarł 13 listopada 1932 roku.
Jednym z najbardziej widowiskowych wydarzeń Powstania Wielkopolskiego był marsz wyzwoleńczy grupy porucznika Pawła Cymsa na Inowrocław w początkach 1919 roku. Dowódca tej wyprawy pochodził z Pawłowa koło Gniezna. Początkowo miał być księdzem, jednak los na stałe już związał go z wojskiem. Po Powstaniu Wielkopolskim Paweł Cyms walczył na Górnym Śląsku, a następnie służył w drugim oddziale Sztabu Głównego. Zmarł 13 listopada 1949 roku.